Rozdział 11. Tego wieczoru Katarzyna nadsłuchiwała, gdy ojciec wszedł do domu i usłyszała, jak przechodzi do swego gabinetu. Jeszcze z pół godziny siedziała cichutko, choć serce jej łomotało. Wreszcie wstała i zapukała do drzwi. Ceremoniał, bez którego nigdy nie przekraczała tego progu. Zastała go siedzącego w fotelu przy kominku z cygarem i gazetą. Mam ci coś do powiedzenia, zaczęła bardzo delikatnie, siadając na pierwszym z brzegu miejscu. Bardzo będę rad posłuchać, moja droga, odparł i czekał. Czekał, patrząc na nią, podczas gdy ona, milcząc długą chwilę, wpatrywała się w ogień na kominku. Doktor był zaciekawiony. Niecierpliwił się, gdyż nie miał wątpliwości, że córka chce z nim pomówić o Townshendzie. Pozwolił jej wszakże spokojnie zebrać myśli, postanowił bowiem być łagodny. Zamierzam wyjść za mąż i jestem po słowie, oznajmiła wreszcie, ciągle wpatrując się w kominek. Doktor był zaskoczony. Nie spodziewał się usłyszeć o fakcie dokonanym, lecz nie zdradził zdziwienia. Słusznie robisz, że mi o tym mówisz, odparł tylko. A kimże jest ten szczęśliwiec, którego zaszczyciłaś swym wyborem? Pan Morris Townsend. Patrzyła na ojca, wymawiając ukochane imię. Ujrzała tylko jego niezmącone szare oczy i uśmiech wyraźny, pewny swego. Badała chwilę te oczy i ten uśmiech, lecz zaraz znów się zapatrzyła w ogień, o ileż ogień był cieplejszy. Kiedy to nastąpiło? Spytał doktor. Dziś po południu, 2 godziny temu. Czy pan Townsend był tutaj? Tak, ojcze, w dużym salonie. Cieszyła się, że nie musiała mu powiedzieć, iż ceremonia ich zaręczyn odbyła się gdzieś na dworze pod nagimi Highlandami. Czy traktujesz to poważnie? Bardzo poważnie, ojcze. Doktor milczał chwilę. Pan Townsend powinien był mi to powiedzieć. Zamierza ci powiedzieć jutro. Wtedy, kiedy już wszystko od ciebie będę wiedział? Powinien był mi to powiedzieć przedtem. Czy myślisz, że mnie to nie obchodzi, bo zostawiłem ci tyle swobody? O nie, zaprzeczyła Katrin. Wie, że cię to obchodzi. Jesteśmy ci tak bardzo wdzięczni za tę swobodę. Doktor zaśmiał się krótko. Mogłabyś zrobić z niej lepszy użytek, Katrin. Nie mów tak, ojcze, proszę cię. Przekonywała go łagodnie, wlepiając weń swoje pozbawione blasku dobrotliwe oczy. Przez jakąś chwilę ćmił cygaro, rozważając. Pospieszyliście się, zauważył wreszcie. Tak, odparła krótko. Chyba tak. Ojciec zerknął na nią kątem oka, odwracając wzrok od paleniska.
Nie dziw, że się podobasz panu Townshendowi. Jesteś taka prostoduszna i tak dobra. Nie wiem dlaczego, ale lubi mnie naprawdę, jestem tego pewna. A czy ty pana Townsenda także bardzo lubisz? Lubię go bardzo, oczywiście inaczej bym nie przystała na małżeństwo. Przecież znasz go od niedawna, moja złota. Och, jak się kogoś raz polubi, odpowiedziała z niejakim zapałem Katrin, nie trzeba wiele czasu, żeby polubić go naprawdę. Musiałaś go polubić bardzo prędko. Czy to było wtedy, gdy go zobaczyłaś po raz pierwszy u ciotki na przyjęciu? Nie wiem, ojcze, nie potrafię ci powiedzieć. Naturalnie, to twoja prywatna sprawa. Zauważ, że postępowałem zgodnie z tą zasadą. Nie ingerowałem, pozostawiłem ci swobodę. Pamiętałem, że nie jesteś już małą dziewczynką, że osiągnęłaś wiek dojrzały. Czuję się tak, jakbym była bardzo stara i bardzo doświadczona, powiedziała z nikłym uśmiechem Katrin. Obawiam się, że niedługo poczujesz się jeszcze starsza, jeszcze bardziej doświadczona. Nie podobają mi się twoje zaręczyny. Ach! Wykrzyknęła cicho, podnosząc się z krzesła. Nie, moja droga, przykro mi, że ci sprawiam ból, ale to mi się nie podoba. Powinnaś była zasięgnąć mojej rady, zanim się zdecydowałaś. Za mało od ciebie wymagałem i teraz mam wrażenie, że skorzystałaś z mojej pobłażliwości. Stanowczo należało pomówić ze mną przedtem. Katrin zawahała się. Bałam się, że tego nie pochwalisz, wyznała w końcu. Otóż to, miałaś nieczyste sumienie. Nie, nie miałam nieczystego sumienia, ojcze, zaprzeczyła żarliwie. Nie posądzaj mnie, proszę, o takie okropności, albowiem słowa ojca istotnie przedstawiały się w jej wyobraźni jako coś bardzo okropnego, coś podłego, okrutnego, co kojarzyło się ze złoczyńcami i więźniami. To dlatego, że się bałam, bałam, bąkała. Jeśli się bałaś, to znaczy, że postąpiłaś nierozsądnie. Bałam się, że pan Townsend ci się nie spodoba. I miałaś rację. Nie podoba mi się. Ojczulku, ty go nie znasz, zapewniała Katrin z tak nieśmiałym przekonaniem w głosie, że powinien był się wzruszyć. Całkiem słusznie, nie znam go tak blisko, ale znam go dostatecznie dobrze i mam o nim swoje zdanie. Ty także go nie znasz. Katrin stała przed kominkiem, splótłszy przed sobą ręce i doktor, wsparty o wezgłowie fotela, spoglądając na nią, poczynił tę uwagę ze spokojem, który mógł ją zirytować. Wątpię wszakże, czy Katrin to zirytowało, choć jęła namiętnie protestować. Ja go nie znam, znam go lepiej, niż znałam kogokolwiek. Znasz go tylko z jednej strony, z tej, którą ci chciał pokazać, ale nie znasz reszty. Reszty? A jaka jest ta reszta? Jakakolwiek by była, na pewno jest tego jeszcze bardzo wiele. Wiem, co masz na myśli, odparła Katrin, przypominając sobie przestrogę Morrisa. Chcesz powiedzieć, że on jest interesowny?
Doktor utkwił w niej nieruchomo swoje zimne, spokojne i rozważne oczy. Gdybym chciał to powiedzieć, moja droga, przecież bym powiedział, pragnę wszakże uniknąć jednego zwłaszcza błędu. Nie chcę mówić o panu Townshendzie przykrych rzeczy, bo to uczyniłoby go jeszcze bardziej interesującym w twoich oczach. Dla mnie nie będą przykre, jeśli są prawdziwe, odparła Katrin. Jeśli tak, to by znaczyło, że jesteś nad wyraz rozsądną młodą damą. Ale ty, ojcze, i tak masz swoje racje i zechcesz mi je przedłożyć. Doktor uśmiechnął się nieznacznie. Całkiem słusznie. Masz wszelkie prawo o nie pytać. Przez chwilę wypuszczał tylko dym z cygara, wreszcie zaczął, a więc dobrze. Nie oskarżając pana Townsenda o to, że kocha jedynie twe pieniądze, pieniądze, których słusznie oczekujesz, powiem, że istnieją wszelkie powody, by przypuszczać, iż te walory odgrywają w jego kalkulacjach znacznie większą rolę, niż by tego wymagała wyłącznie troska o twe szczęście. Nie można naturalnie wykluczyć, że inteligentny młody człowiek zapałał do ciebie uczuciem bezinteresownym. Jesteś uczciwą, miłą dziewczyną i inteligentny młody człowiek łatwo to odkryje. Jednakże najważniejsze, co wiemy o tym kawalerze, który zaiste niemało odznacza się inteligencją, prowadzi nas do przypuszczenia, że bez względu na to, jak sobie ceni twoje zalety osobiste, jeszcze bardziej ceni sobie twój majątek. Najważniejsze, co o nim wiemy, to, że wiódł hulaszcze życie i że roztrwonił na nie swą fortunę. Mnie to wystarczy, moja droga. Pragnę, byś wyszła za młodzieńca o innych atencjach, młodzieńca, który dawałby gwarancje pozytywne. Skoro Morris Townsend roztrwonił swoją własną fortunę na hulanki, istnieją wszelkie powody, by przypuszczać, że roztrwoni także twoją. Doktor wypowiadał te uwagi bez pośpiechu, z rozmysłem, czyniąc tu i ówdzie pauzy i akcenty, co nie pomogło zbytnio biednej Katrin doszukać się konkluzji. Usiadła w końcu z pochyloną głową i oczyma ciągle jeszcze w niego wpatrzonymi. I co szczególne, nie wiem wprost jak to określić, bo dziewczyna, czując tak okrutnie słowa ojca, jak okrutnie słowa ojca zostały wymierzone przeciw niej, podziwiała w nim jednocześnie składny i dostojny sposób wyrażania swoich myśli. Podejmować sprzeczkę z ojcem było czymś beznadziejnym i przytłaczającym. Przecież jednak i ona musiała spróbować jasno swoje zdanie wypowiedzieć. Ojciec był tak spokojny, nie objawił najmniejszego gniewu, przeto i ona musi być spokojna.
Ale już sam wysiłek, by zachować spokój, przyprawił ją o drżenie. To nie jest najważniejsza rzecz, jaką o nim wiemy, oświadczyła głosem, który zdradzał owo drżenie. Są jeszcze inne rzeczy, wiele rzeczy. Jest wybitnie uzdolniony i tak bardzo pragnie czymś się zająć. Jest uprzejmy, wspaniałomyślny, prawdomówny, zapewniała nieszczęsna Katrin, która nie posądzała siebie dotąd o takie zasoby elokwencji. A ten jego majątek, majątek, który roztrwonił, był bardzo skromny. Tym bardziej nie powinien był go roztrwonić, zakrzyknął doktor i ze śmiechem wstał z fotela. Widząc, iż Katrin także się podniosła i stała teraz dość nieporadna w swojej żarliwości, pragnąc tak wiele, a tak mało wyrażając, przygarnął ją i pocałował. Nie będziesz uważała mnie za okrutnika? Spytał wciąż, trzymając ją w objęciach. Pytanie to nie pokrzepiło Katrin, przeciwnie. Zdawało się zapowiadać rozwiązania, od których robiło jej się słabo. Odpowiedziała jednak nie bez związku. Nie, ojczulku, bo gdybyś wiedział, co czuję. Zresztą musisz wiedzieć, ty wiesz wszystko, jakże byłbyś dobry i życzliwy. Zdaje mi się też, że wiem, co czujesz, przyznał doktor. Będę bardzo życzliwy, o tym możesz być przekonana. Jutro zobaczę się z panem Townsendem. A tymczasem bądź tak dobra i na razie nie wspominaj nikomu o swoich zaręczynach.